I woda się podniosła już trochę. Kwestia czasu i będzie znowu wysoko. I mamy taką przepiękną pogodę, więc postanowiłem zamontować lampki świąteczne na zewnątrz, żeby nie robić tego w zimę, jak będzie lodowato. Przygotowałem sobie już drabinę. I wiecie, jak to zrobię? Już wam pokazuję. Bo pewnie nie będę mógł tutaj wleźć z telefonem wysoko, z kamerą wysoko. Więc zrobię to tak, jak mi się tutaj blaszka odgina, widzicie? To sobie po prostu co jakiś kawałek wsunę tutaj kabel pod blaszkę. Nie będę musiał mieć specjalnego mocowania. Większość naszych sąsiadów ma już zamontowane lampki, bo nie ściągają. Więc wiszą im cały rok. Ja to rozumiem, nie chcę im się tutaj włazić. Jestem bardziej estetą, więc lubię, jak po prostu jest wszystko posprzątane, poskładane. Zobaczymy, czy działają, zanim je zamontuję. I kawał kabla. I co takiego chciałem powiedzieć. Tam, gdzie są snopki, mam gniazdka zewnętrzne i wezmę kostki z tuja, którymi będę sterował te lampki. One będą podłączone razem do jednego gniazdka, a do drugiego gniazdka będzie zapewne podłączona choinka, która tutaj jest co roku, taka wielka 6-metrowa, i reniferki. Chociaż może reniferki w tym roku będą w innym miejscu. Zobaczmy, czy działa. Uważam, że takie rzeczy to powinno się jeszcze w sklepie sprawdzać, ale tam nie było możliwości. Wow! Piękny kolor, naprawdę. Jak tu piękne przygotowaliście.
Zobacz, co córka przygotowała. Wszystkie dzieci będą miały, to są właśnie wypełnione po brzegi. Niestety jeden nam się złamał, to był ten Sinsaya, który kupowaliśmy wczoraj za 5 zł po 3.
A wyrzuciliście go, czy?
No, jeden był taki złamany, to wiesz, nie chcę, żeby jakieś dziecko sobie ten...
A, ten zielony.
I tu powtykałyśmy te świecące te różne cukierki i z Action, i z Pepco, były takie halloweenowe. Bardzo fajne.
Pięknie.
Także zabieramy to wszystko. Nie wiem, ile dzieci będzie, ale myślę, że się spokojnie podzielą. Co?
A kto tu siedzi? Pająk rozwiązuje krzyżówkę. I tu pajęczyna jest, którą zrobiliśmy.
Ale mi się długo przesyła, zobacz. Pliki do rolki, ale zobacz, jak długo w ogóle, już 30 minut mi przesyła, a tutaj kalendarz czeka. Nie wiem, czego dzisiaj nagram.
Będziesz nagrywać?
Nie wiem właśnie.
Fajnie. Czekam na to.
Możemy już zapalać nawet jak nie są święta. Ale teraz ładnie to wygląda.
Możemy, no możemy. Ładnie będzie wyglądać tak.
Mama, mam dla ciebie trudne zadanie.
Dobrze.
Trudne zadanie dla mamy.
Dziękuję. Już idę. Przygotować dla mnie?
Pięknie to wygląda, no. O, jak to mryga w kamerze mocno te lampki.
No, bo to jest inne światło, dlatego.
Że teraz mamy ciepło, to jeszcze zamontujemy takie zwisające. My jeszcze we Florze mamy w domu. Z Flory takie zwisające, ale nie pamiętam, gdzie one są w ogóle.
Co mamy? Tak? A to kupowałeś gdzie w Actionie?
Te w Actionie po 47 chyba.
6, słuchajcie, takich no, sopli jakby zwisających na jednej.
Tak, różne długości.
Ale zobaczcie, prawie tego nie widać w kamerze. Zobaczcie, jak będzie w nocy, myślę, że ładnie.
I w nocy będzie przepięknie wyglądało. Powiesimy tam jeszcze jeden do góry. Nawet możemy wziąć tyczkę. My nie wpadliśmy na to, ale zawiesimy to sobie tyczką. Sprawiam Karolinie koronę, ale się nie trzymało na kropelkę, więc robię to trytytkami. Najlepsze są do wszystkiego, naprawdę.
Już będzie na stałe wtedy.
Tak, będzie się trzymało.
Nie uwierzycie, co on zrobił. Darek jest na drzewie. Gdzie ty tam wlazłeś?
No bo tu są rzeczy ważne i ważniejsze. Najważniejsze są święta.
Ale do świąt jeszcze 2 miesiące.
A, tylko.
<laughs> Zobaczcie. Takie piękne lampki.
Zawsze się zastanawiałem, jak wieszają te ozdoby na drzewa.
Takie piękne lampki kupiliśmy w Action. No i Darek się dzisiaj za nie wziął. No piękną mamy pogodę do tej roboty. Niektórzy mają lęk wysokości i nie weszli. W ogóle nie lubię tej drabiny. Bardzo jej nie lubię.
Ja tak mam w sumie. Ej, jeszcze wyżej jestem niż domek. Tak wysoko nigdy nie byłem.
Będzie to widać?
No właśnie fajnie, bo są różne wysokości, bo jak jest ta sama wysokość, powiesiłem wszystko na tej samej wysokości i się zlało.
Aha.
A tu jest jeden wyżej. Pełniłem karmnik. O! Pimpuś, siema! Tam tutaj sam się łowi rybki. Napełniłem karmnik z gardeny. Wciśniemy go teraz tutaj. O, jedną ręką nie dam rady. I lecimy. Niektórzy muszą pracować. Pracują jak pszczółki. Niektórzy jedzą. A to są duszki. Justyna zrobiła. Pizza duszki. Bardzo kreatywnie.
Dzięki.
Pani też bierze udział?
Oczywiście. Ale boję się, że naprawdę się zbije.
Ale wiesz, że to jajko nieugotowane jest, nie?
A na miękko? Ono jest nieugotowane.
Dzieciaki dekorowały dynię. Pięknie to wygląda. Zobaczcie, jakie fajne. Wow.
Oh, they're selling the tray.
Future of Arts.
Not bad, eh? I realized that this was way faster than using a freaking knife, though.
Okej.
So,
Nice.
not bad.
A tu są duszki. Ci najlepiej smakuje? To?
Rice Krispies. Przepyszne.
Fajnie są.
I sałatki. I sałatki są pyszne.
Z okiem i sałatki, w ogóle to muszę zjeść. To już zjadłem, to zjadłem, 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 zjadłem. To było pyszne. Tarta z gruszką. Jezus, i z gorgonzolą, jakie to było super. Tu mamy jeszcze sałatkę z jajem. Karolina, podobno wszyscy mówią, że mamy dużo kubków.
Czego mamy dużo?
Dużo kubków ze Starbucksa.
Nie, Justyna ma więcej. I to nie są jeszcze wszystkie.
O wow. Tu są. No i jak tam imprezka?
Fajnie, myślę, że fajnie. Podoba ci się?
Tak, super jest, jest wesoło.
Jak się cieszę, że w końcu mogliście się dołączyć.
Mnóstwo dzieciaków. I teraz zastanawialiśmy się, czy przekładałaś specjalnie dla nas termin, ale pewnie by jest gdzieś.
Nie.
Dzień dobry.
Przerazić się można was. Boże kochany, takie torby. O, proszę, bierzcie.
Pokazała, jaki ma ładny make-up.
Taki na szybko, wiecie. Raz, dwa. No i opaskę z Sinsaya. Patrz! Przed nami.
Jest kolejny, biegnie.
Oj, jaki słodki.
Przybliż to.
Jak kica sobie. Jaki słodziaczek, jak kicuś. Kicuś słoneczek. Znowu w tym samym miejscu, co?
Żeby wam pokazać, jak wygląda. Karolinie zimnie, nie chce się już nagrywać, więc przejdziemy tak szybciutko.
Tak, pokażemy wam. Wygląda trochę już jak na święta, ale mgła trochę przyszła, więc już...
Tu na domku wygląda też jak na święta.
No, <laughs> trochę jak święta nam się zrobiło. Ale mgła już jest na działce od wody i w ogóle jak jechaliśmy, wracaliśmy od Justyny i w ogóle impreza była super u Justyny, bardzo fajnie, no ale zanim dojechaliśmy z powrotem do nas na działkę, to już jest czarna noc.
O, widać nas trochę tutaj? Czarno, o, widać za nami tutaj.
Także widać lampki.
Jakie piękną mgłę widać tu normalnie na tym filmie.
Tak, właśnie, może nie ma takiej widoczności świetnej, ale super to wygląda. Tylko najgorsze jak miga, nie podoba mi się jak miga.
Pięknie. Bo o to chodzi, że jak się wyłączy prąd i włączy, to ona miga.
Jak jest światło stałe, to jest fajne. O, tak to wygląda. I nas to wkurza, że to tak miga.
A my mamy sterowane gwiazdka.
No, <laughs> więc wolimy, żeby to było jednolite.
Teraz trzeba podejść do tych lampek i nacisnąć.
Mhm. Co tam, Flafu, ładnie? Bumba tam jeździ. O, tam tak wygląda.
Takie fajne jest.
Hello. Można się przestraszyć w nocy, jak tak <laughs> wyjeżdża. A dlaczego ona kosi teraz w nocy? I takie robi... Ja nie wiem, czy w ogóle da radę to skosić. Mhm. Gwiazdy by było lepiej widać, ale powiem wam, że przez tę mgłę tak wszystko jest takie ble.
No i co? Super to wygląda. Wiesz co, to mi się kojarzy z takimi kwiatami, które tak opadają w dół, ale nie wiem, jakie to są.
Uwaga, chwila prawdy.
No. Wyłączyłeś i... No nie, i miga. <laughs> Tak głupio. Jak w jakimś, wiecie, centrum handlowym.
Będziemy mogli je tylko zapalać tak naprawdę, jak tu będziemy.
No. No ale to o to chodzi.
Bo będą wkurzać innych sąsiadów.
Żeby im nie migało. No chodź, bo i tak nic nie widać. I teraz, kochani, kolacja, czyli deska <laughs> tak zwana. I chlebek tutaj, i miód Darek dał do serów. Także smacznego.